PlayStation.
Kapitan Watanabe?
Wreszcie mam dla ciebie dowody. Jedź do ośrodka Fist w Chinatown.
Co takiego znajdę?
Miłą panią o nazwisku May Parker. I różne dziwne rzeczy w gabinecie Lee. Ale słuchaj, on planuje kolejny atak.
Gdzie? Kiedy?
Nie, jeszcze nad tym pracuję, ale chyba użyję czegoś o nazwie Oddech Diabła.
Brzmi destrukcyjnie. Co to jest?
To substancja stworzona przez Oscorp. Pewnie jakaś broń biologiczna. Mam całą teczkę informacji na jej temat. Na razie je zatrzymam. Wyślę kopię, gdy tylko będę mógł.
Okej, sprawdzimy jego biuro. Jeśli wszystko się potwierdzi, wystawię list gończy.
MJ, cześć. Tak tylko dzwonię.
Hej, Peter, oddzwonię później, dobrze?
To cię powinno zainteresować. Zaraz, dlaczego szepczesz?
Jestem trochę zajęta. Może pogadamy przy kolacji. U mnie?
O, jasne! Mogę coś upichcić.
Super, na razie.
Czekaj, pamiętasz, jak mówiłaś mi o dotyku, którym Lee może skazić ludzi? Chyba widziałem go w akcji.
Jak to?
Właśnie zaatakowali mnie zupełnie mili bezdomni ludzie. Tyle, że mieli takie błyszczące oczy. A pamiętam, że Yuri mówiła mi coś podobnego o strażniku, który wypuścił Szokera.
Więc Szoker jednak działał dla Lee? Wszystko jest powiązane.
To nie wszystko. No, ale może pogadamy przy kolacji?
Tak, na razie.
Kolacja. Co by tu upichcić?
Proszę.
Dzień dobry, doktorze. Co słychać?
Parker, wspaniałe nowiny! Chodź do laboratorium!
Teraz?
Nadeszła moja wielka chwila. Muszę ci to pokazać.
Ekstra, ale jestem już umówiony. Mogę wpaść później?
Wszystko może poczekać. Musisz to zobaczyć, Peter.
Dobrze, już się robi. Ciekawe, czy to znaczy, że znów mam pracę. W sumie na chwilę mogę wpaść.
Tu centrala. Jak wyglądamy na Union Square?
Demony ostrzeliwują
Moi drodzy, jestem zmuszony po raz kolejny bronić się przed wyssanymi z palca oskarżeniami niejakiego McDonalda Macha Gargana, zwanego Skorpionem.
Jak już informowałem, sfinansowałem eksperyment, który zapewnił mu nadludzką siłę, szybkość i ten niesamowity cybernetyczny ogon. Celem eksperymentu było stworzenie przeciwwagi dla Spidermana, który nie stanowi zagrożenia i powstrzymuje złoczyńców. Nie miałem pojęcia, że gość jest świrem. Myślicie, że miał w CV wpis o tym, że jest psycholem lubującym się w truciznach? Jego pozew to jasna próba obniżenia wyroku, który mu grozi poprzez zwalenie winy na mnie. J. Jonah Jameson nie zgadza się na coś takiego!
Cześć, doktorku.
Witaj, Peter. Będę za moment.
Wow, ile nowych rzeczy. Musimy popracować. Skąd masz cały ten sprzęt?
Obdzwoniłem wielu ludzi. Wziąłem kilka pożyczek. W zasadzie zaczynamy od nowa, ale tym razem będzie inaczej.
Nasz pierwszy królik doświadczalny, kapral Texidor. Stracił rękę na misji i teraz chciałby móc tylko znów przytulić córkę. Nie próżnujesz.
To dopiero początek. Wiesz, do tej pory postrzegaliśmy protezy z niewłaściwej perspektywy. Po co ograniczać się do naprawiania ludzi, skoro możemy ich ulepszyć? Okej, to powinno zadziałać. Gotowy?
W porządku?
Niech to! To twoja wina, Normanie, ty cholerny!
No to już wiem, na kogo pan nie zagłosuje. Przepraszam. Mam skłonność do kiepskich żartów, kiedy się denerwuję.
To dobry żart, Parker. Po prostu trochę przesadziłem z reakcją.
Nie, wcale. Może pan odpocznie, a ja posprzątam i przygotuję kolejny test.
To nie chcę być wścibski, ale pan i Norman chyba dobrze się znacie.
Poznaliśmy się w koledżu. Polubiliśmy się i założyliśmy firmę. Obaj chcieliśmy zmieniać świat, ale w inny sposób.
Zaraz. Zaczynał pan pracę w Oscorp?
Byłem nawet jednym z założycieli. Początek nazwy pochodzi od naszych nazwisk. Dodaliśmy korp i... No, wyszło zgrabnie.
I czemu pan odszedł?
Norman miał obsesję na punkcie genetyki. Rozpoczął projekt, moim zdaniem nieetyczny. A potem... W każdym razie było coraz gorzej. Odszedłem w zamian za odprawę, ale nie wystarczyła mi na długo i musiałem polegać na dotacjach. Jeśli ten projekt nie wypali,
Spokojnie. Wypali. Zaraz to przygotuję.
zaparzę świeżej kawy. Przeprowadź diagnostykę systemu sterowania. Mogło dojść do zwarcia.
Niedobrze. Muszę przekierować ten obwód.
Wiesz, tym razem może ty spróbuj.
To chyba działa.
Nowy cel, interfejs neuronowy.
To sporo pracy jak dla jednej osoby. Da pan radę?
Najwyraźniej nie, sądząc po tej wpadce.
Nie znalazłem jeszcze pracy.
Nadal nie mam.
Wiem. To nic, poradzę sobie. Na co komu kasa, kiedy zmienia się świat, co?
Za zmienianie świata.
Nieodebrane połączenie od Mary. Doktorze, muszę uciekać. Wrócę później.
Nie martw się, robota nie zając nie ucieknie.
Interfejs neuronowy to byłby wielki krok, doktorze.
Wielkim i koniecznym. Jeśli korzystanie z naszych protez będzie się wiązało z wysiłkiem, poniesiemy porażkę. Uda się nam. Musi.
Advanced Idea Mechanics. Doktorze, jest pan pewien, że powinniśmy przyjmować od nich granty? Ich przedstawiciel to śliski typ.
Nie możemy wybrzydzać, Peter. Jak już staniemy na nogi, będziemy mogli poszukać innych sposobów.
Doktor naprawdę ma wizję ulepszonej wersji człowieka. Próbujemy ulepszyć konstrukcję protezy. Powinienem zobaczyć, co robił doktor i sprawdzić jego pracę. A to co? Hej, dzwoniłaś do mnie. Kolacja nadal aktualna?
Kolacja? A tak, dzwoniłam w innej sprawie, ale tak, pogadajmy przy kolacji.
Wciąż jestem chętny przyjść i coś upichcić.
Doprawdy? Cóż, lubię żyć na krawędzi. W drodze do domu zrobię jakieś zakupy i dam ci znać, kiedy możesz wpaść.
Okej, to do usłyszenia. No dobra, kolacja u MJ. Małe oczekiwania. Trudno byłoby to schrzanić. Zanim zadzwoni, ogarnę jeszcze kilka spraw na mieście.
Uwaga, agenci w Rosevale, tu centrala. Co u was?
Centrala, demony atakują nasz transporter.
Może i agenci wyszliby z tego cało, ale nie będę ryzykował. Fajne wdzianka! Może spróbujemy sił w wrestlingu?
你们这是孙泰，不壮士，果然。
Miasto zamienia się w pole bitwy.
Dzięki za wsparcie, ale dawaliśmy radę.
Wsparcia nigdy za wiele.
Ej, pytanie, w jaki sposób twoje oczy się poruszają, co?
Chrzanić Jamesona. Dla mnie jesteś w porządku.
Czary?
Cześć. Thank you. Thank you so much.
Oj, przepraszam.
Dozen of you. That was amazing. Thank you so much. Thank you. You're a real hero.
Ej, uważaj!
Sable International nie jest może na mojej liście. No dobra, ludzie z mieszkań na górnych piętrach już naprawdę mają was dość.
开火！如果我们干掉蜘蛛侠，就能粉碎这座城市的士气。不要把你炸成碎片！快拦住他！把他！
Wyraz wdzięczności na twarzach ludzi z Sable to najlepsza nagroda. A może to zatwardzenie? Cześć, MJ.
No dobra, kupiłam parę rzeczy. Jestem ciekawa, co z nich wymyślisz.
Już do ciebie lecę. Szykuj się na ucztę życia.
<laughs>
10:34. Demony strzelają do naszych. Mamy rannych. Miejsce zdarzenia to Garment District.
Mam za mało danych. Powinienem poszukać wież nasłuchowych.
蜘蛛侠，放他给警察赔偿吧。
Trzymajcie się, panowie! Pajęca kawaleria już tu jest! Te demony to fanatycy. Są wręcz ślepo oddani Martinowi Lee.
Już po demonach. Szykujcie kajdanki.
Uważajcie na siebie. Nic tak nie budzi jak granatnik. Gdyby w wieku 12 lat ktoś mi powiedział, że kiedyś goście w maskach będą do mnie strzelali rakietami, to w sumie pewnie byłbym podjarany.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za podejrzanymi pojazdami. Udajcie się do Madison.
Czas na wysiadkę! O, bomba w ciężarówce. Trzeba ją unieszkodliwić. Mordercza parada zatrzymana.
Dasz mi autograf?
Miło cię widzieć.
Thank you.
Do wszystkich świadkowie zgłaszają rozbój. Potrzebni dodatkowi funkcjonariusze we Flatiron.
Moi drodzy, właśnie otrzymałem nowe informacje o Adrianie Tumsie zwanym Vulture. Okazuje się, że ten skrzydlaty przestępca zachorował na raka i trafił do szpitala na tratwie na leczenie, które będzie kosztowało podatników fortunę. Pozwólcie, że o coś zapytam. Dlaczego na tratwie w ogóle znajduje się szpital? Przecież to pełne szaleńców więzienie o zaostrzonym rygorze. Jeśli chorują, to niech natura to załatwi. Wiem, że to niezbyt przyjemne stanowisko, ale wysokość moich podatków też nie jest przyjemna.
Peter! Nie uwierzysz, co się wydarzyło. Ten adres, który mi dałeś. Poszłam tam. No wiem, ale czekaj.
MJ. Co to jest?
Posłuchaj. To adres od Pita. Wszyscy tutaj noszą broń. Co to za miejsce?
Biuro. Może znajduje się w nim coś związanego z Lee. Muszę tam wrócić.
E? Co to było? Co za kretyn nie umie odłożyć narzędzi? Pewnie farciarz.
Martin Lee naprawdę płaci szefowi?
No, zbudujemy dla niego tę pozycję, a on sfinansuje nowy biznes szefa.
Ej, Rick! Szef woła na słówko! Chodź tu!
Żyć nie umiera.
Muszę dostać się do biura.
Weź lepiej.
Co szef robi z forsą z tej roboty dla Lee?
Co oni budują? To wszystko dla Lee? Ostrożnie.
Próbowałeś go? Co tam się dzieje?
Powolutku.
Na pewno coś
Jaki pojazd potrzebuje tak wielkich opon?
Gdzie on jest? Przecież go tu położyłem.
A to co? Jakiś sprzęt wojskowy?
Ej, ktoś kupił jakieś browary?
Biuro musi być gdzieś po prawej. Muszę być bardzo ostrożna. W tych beczkach musi być coś ważnego. Alchemax. Gdzieś tu? Co tam jest?
Szefie, proszę! Lee się nie skapnie!
Tombstone.
Masz rację, Rick. Nie skapnie się. Bo nie będzie wtopy.
Niech to szlag! Poprawię to przecież!
Masz jaja ze stali, Rick. <laughs> Zobaczymy, czy pękną.
Co za rozczarowanie. Potrzebuję nowego spawacza.
Nie mogę się już wycofać. Muszę wejść do tego biura.
No dalej.
Co tam się...
Udało się. Plany. Transporter. A więc to budują. Ale po co Li opancerzony pojazd? No proszę. Nadajniki GPS. Na co one Tombstone'owi?
Dobra, chłopcy. Ruszmy się. Weźcie sprzęt z mojego biura.
Pora spadać.
Okej, chciałbym wygłosić kazanie, ale i tak mnie nie posłuchasz, więc łap. Na następny raz.
Super. Dzięki.
Wiesz, że Tombstone w sumie jest niezniszczalny, nie?
Każdy ma jakąś słabość. Moją jest to, co tam teraz gotujesz. Pachnie świetnie.
Kary z kurczakiem, musi się podgotować.
Byle bez pierożków.
Nie dasz mi o tym zapomnieć, co?
No.
Wielka pierożkowa klęska.
Wciąż nie wierzę, że wszystkich ewakuowali.
I to w środku zimy. Sąsiedzi chcieli mnie zabić.
Jak zerwaliśmy, trochę się ucieszyli.
No tak.
Dobra. Pogadajmy o tym, co znalazłeś u Lee.
No, Lee wyraźnie ma jakiś problem z Osbornem.
Tak, ale dlaczego?
Jeszcze nie wiem. Ale jego kolejny krok ma związek z oddechem diabła. Cokolwiek to jest.
No, sprawdzę to. Tak myślę. Co powiesz na spółkę?
Chcesz być moją pomocniczką? Jakąś Spider-Girl? Spider-Woman.
Nie, nie pomocniczką.
Woman.
Partnerką.
O. Tylko nie to!
Hej, to twój system ostrzegania. Chyba jakieś włamanie.
Charles Standish.
Brzmi znajomo. O, to księgowy Oscorp. Zaraz. Myślisz, że to ma jakiś związek z Lee?
Wybacz, że tak uciekam.
Czy ty zostawiłeś ciuchy na podłodze w kuchni?
Gdzie je mogę?
Rzuć je tu na kanapę.
To na razie.
Pa.